Kochani, jesteśmy po pierwszym odcinku Tańca z Gwiazdami. No i jak emocje? Przede wszystkim ty, Tomasz, jak ty się czujesz w tej rodzinie tanecznej?
Każdy mięsień, już o tym rozmawialiśmy. Jak, jak usłyszałem pierwsze dźwięki muzyki, to każdy mięsień w moim ciele krzyczał: uciekaj stąd, spadaj.
Ja myślę, ja myślę, że to był moment, kiedy Gustaw odliczał trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć, dziewięć.
Wolny, uciekaj, uciekaj. Natomiast, no, dzięki Darii, tutaj trzeba się blisko trzymać prawdziwej gwiazdy w tym duecie, nie tylko tanecznej, która świeci światłem własnym.
O, bardzo ci dziękuję.
Tylko i wyłącznie schodzić z tego blasku i się go mocno blisko trzymać i, i dzięki temu poszło, poszło.
Ale czy produkcji długo trzeba było ciebie namawiać na udział w Tańcu z Gwiazdami?
Ja nie wiem, czy to, to jest długo, bo nie wiem, czy innych trzeba było namawiać, ale ja rzeczywiście odmówiłem za, za pierwszym razem i długo się zastanawiałem i długo odmawiałem. Mm, Ale też już o tym mówiłem, że, że wróciłem do domu, bo jak dostałem telefon, to byłem gdzieś na, na jakiejś scenie, nie było za bardzo przestrzeni, żeby rozmawiać i bardzo pięknie podziękowałem, uśmiechnąłem się, dziękuję bardzo za tę propozycję oczywiście, ale nie, to nie jest mój świat, to nie jest moja dziedzina, to nie jest moja bajka, jestem chłopakiem z bloku, ja nie tańczę, znaczy uwielbiam tańczyć, ale generalnie nie umiem. Więc dziękuję bardzo, wróciłem do domu, będąc przekonanym, że moja Agata powie dokładnie to samo. Na co wy, kochanie, nie uwierzysz, zadzwonili do mnie z Tańca z Gwiazdami. Agata mówi, no i co? No, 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 no wiadomo, no podziękowałem. Nie, musisz tańczyć, musisz się nauczyć tańczyć, bo Agata super tańczy. Będziemy tańczyć, będziesz mnie zabierał na tańce. No to wiesz, stary, jak, jak żona w ten sposób mówi, no to, no to nie ma wyjścia.
Nie ma wyjścia.
To możesz się jeszcze chwilę pomiotać, ale koniec końców jak gdyby decyzja zapadła.
Czyli żona postawiła na swoim.
Tak jest. Tak jest. I bardzo się cieszę z tego powodu, wiesz? Bardzo się cieszę, bo to, to był bardzo trudny miesiąc.
Mm.
To wiesz, my trenowaliśmy po dwa razy dziennie, pierwsza sesja cztery, pięć, sześć godzin, potem jeszcze wieczorem dwie, czasami trzy, więc to, to, to było takie naprawdę katorżnicze, ale, ale genialne.
Mm.
To, to był super czas, więc no wiesz, mam, mam genialną trenerkę.
Mm. Prawda, prawda. A ja genialnego ucznia. <laughs>
Ja jeszcze do tej opinii dorosnę, także spokojnie, ja dopiero zaczynam.
On jest po prostu skromny.
No nie, ale widziałaś, że dzisiaj, wiesz, były takie momenty, te plecy.
Słuchaj, jak przy takim stresie, przy takiej bombie y, adrenaliny i tym, co się w ogóle tutaj dzisiaj działo, naprawdę zatańczyłeś świetnie. Naprawdę.
Dzięki.
I ja też to powiem, bo generalnie ja widziałam już po Tomaszu, że y, jak zaczynaliśmy ten taniec, że on cię będzie kosztował po prostu naprawdę kupę stresu, kupę stresu i ty się naprawdę z tym oswoiłeś i dzisiaj pokazałeś, że mimo tego, że ręka się trzęsie, ja, kochani, ja tańczyłam z Tomkiem, wiecie, w standardzie jest się przyklejonym strona do strony i ja czuję, jak on się trząsł.
Dzięki. Tak. <laughs> Tak było.
I on to pokonał. Tomasz Wolny pokonał ten stres. To było cudowne.
No musisz, musisz. Znaczy wiesz, tak jak powiedziałem, trzymasz się ramy, starasz się walczyć o ramę, którą generalnie ja powinienem trzymać.
To jest nasze hasło, trzymaj się ramy.
Tak jest. I sytej. <laughs> I jakoś to idzie.
Tomasz, wielokrotnie występowałeś jako dziennikarz w programach na żywo i podejrzewam, że po raz pierwszy chyba zetknąłeś się z tak ogromnym stresem w programie na żywo.
Mhm.
I to też jest zastanawiające, że dziennikarz, jakim jesteś przecież od wielu lat, mimo wszystko i tak potrafi się stresować.
Tak, tak. To znaczy ja zawsze się stresuję. Zawsze się stresuję, ale wykonałem potężną pracę, żeby ten stres, który odczuwałem na samym początku, mnie nie paraliżował, tylko motywował, dopingował, mobilizował. Natomiast dzisiaj znowu poczułem ten stres, który kompletnie paraliżuje z mojego pierwszego live'a, kiedy stajesz przed kamerą, zapala, zapala się czerwona lampka, nagle masz Saharę w ustach, język przykleja się do podniebienia, masz stać, wiesz co robisz, wiesz co chcesz powiedzieć, ale kolana ci dygoczą i ty się zastanawiasz, czy ludzie widzą te dygoczące kolana i gdzie ja właściwie jestem i dlaczego nie mogę stąd uciec. I to jest coś, co ja czułem z, z piętnaście, z czternaście lat temu na moim pierwszym live'ie w Szczecinie, co doskonale pamiętam. No ale oczywiście, tak jak mówisz, z biegiem czasu, dzięki doświadczeniu, dzięki pracy bardzo ciężkiej, udało mi się ten, ten stres przerobić na coś, co mówi: wchodzimy, dawaj, niech się zapala ta lampka, jestem gotowy, dawać tą scenę, dawać to studio, zróbmy to. A tutaj znowu zapaliła się czerwona lampka i ja, ja, ja nie będę kozaczył, ja kompletnie zwariowałem. A, a propos, nie będę kozaczył.
Ale wiesz, ale wiesz, my nawet rozmawialiśmy między tancerzami, że dla nas, ci co tańczą na, na turniejach od zawsze, to jest zupełnie inny stres.
O.
W ogóle nie da się tego porównać, tego się opisać, <laughs> więc ja sobie nie wyobrażam, co ty dzisiaj czułeś.
Wiesz, bo to nie jest twoja materia. To jest, to jest, to jest coś kompletnie nienaturalnego dla mnie. Ja tutaj nie mam żadnych argumentów. Ja znam swoje mocne, każdy z nas zna swoje mocne strony. Są takie dziedziny, w których czujemy się lepiej i gorzej, a to jest dla mnie, to jest dla mnie wszystko obce, to jest dla mnie wszystko nienaturalne. Trzymanie ramy, o, odchylenie głowy, ta prosta pozycja, tak, trzymaj, widzisz, trzymaj wyżej, barki w dół, łokcie do góry.
Trzymaj łokcie, trzymaj łokcie, wyżej.
Do tego jeszcze muzyka, nie, rytm, stary, to jest wszystko dla mnie tak anaturalne. Aha, jeszcze, jeszcze wszyscy patrzą. Jeszcze pół biedy, że patrzą na mnie, ale wiesz, z tyłu głowy też masz też jeszcze ludzi, których nie chcesz zawieść, nie chcesz przynieść wstydu, nie chcesz ich także ośmieszyć, chcesz to wszystko dźwignąć, chcesz, żeby wyszło idealnie, profesjonalnie, no a ja nie jestem profesjonalnym tancerzem i to wszystko w głowie sprawia, że na barkach czujesz taki ciężar ołowiany. Ale, ale stary, y, zmiotło mnie z planszy też, jeżeli chodzi o grypę, nie było mnie na treningach trzy dni, y, przegrzaliśmy z moją prawicą, a mimo to ja dzisiaj zatańczyłem swojego pierwszego walca w życiu. I to na takim parkiecie, przed taką publicznością i z taką partnerką. Nie, no po prostu rozsadza mnie mimo wszystko taka wdzięczność i, i radocha, że, no, że podołałem, że poszło.
Ja ci zdradzę, ja ci zdradzę tajemnicę, bo jak zeszliśmy z parkietu, to Tomasz schodzi, nie powiem, co tańczymy w następnym odcinku, ale Tomasz schodzi i mówi: ej, chcę iść na trening teraz, chcę, chcę teraz robić drugi.
Tak, tak. Dawać salę, jedziemy od razu, od razu, jestem rozgrzany.
Czyli ty masz po prostu niedosyt taneczny.
Teraz tak, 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 tak.
A to piękne. To
Mhm, to jest
Już,
super.
bardzo piękne.
wiesz, coś tam się dzieje w człowieku. Odkrywam, odkrywam takiego siebie i to też jest, no wiesz, Daria jest tym genialna. Ona jest tak spokojna, jak gdzieś tam człowiek, ja panikuję, wiesz, pokazuje mi prosty krok, mi, mi no trochę czasu, ja mówię, ja to, ja to widzę. To jest generalnie oczywiste, proste, piękne, naturalne, ona płynie, ja próbujemy. Nie, ziom, to zajmuje mi piętnaście dwadzieścia minut i okej, dopiero możemy ruszyć dalej.
Ale, ale wiesz, Tomasz jest bardzo pokornym uczniem, ale przede wszystkim bardzo samokrytycznym. I to jest i plus, i minus. Bo z jednej strony ja to bardzo doceniam i to jest super, wiesz, że jest gotowy na dwa treningi dziennie i to naprawdę ciężkie treningi dziennie, tam nie ma pitu-pitu. My obydwoje kochamy gadać, nie? Ale na treningach naprawdę jest robota, <laughs> jest robota.
Haha, to prawda.
Coś tam chwilę pogadamy, co tam, jak tam i, i jedziesz. Ale e, do, zmierzam do tego, że jak on widzi swoje nagrania i ja, wiesz, mówię, wow, ale to było przetańczenie, nie? Tomasz, mega, on... Widzisz tą stopę? Patrz na to nagranie. Jezus Maria, co ja tu zrobię? Ty ładna ręka, ale ja? <laughs> Nie? Więc to też jest, myślę, że w dużej mierze głowa i to, co się dzieje, jak się mierzymy z tym i, i, i jak do tego podchodzimy i to jest mistrz, no kurczę. On naprawdę ciężko pracuje i wiem, ja to wiem, że z odcinka na odcinek będzie coraz lepiej, bo będzie i coraz swobodniej i będzie się tutaj czuł coraz lepiej.
<laughs>
Zresztą atmosfera w tej edycji, słuchajcie, to jest jakiś kosmos.
Obłęd.
Kosmos. Wiesz, to jest, mam przyjemność tańczyć w trzeci, trzeci raz w tym programie i to, co się tutaj dzieje, zeszłe edycje też były piękne, naprawdę, ale ci ludzie tutaj, to jest bomba.
Obłęd.
To jest bomba energetyczna, wiesz, my tu wchodzimy, wchodzimy na salę i tam jest jazda, po prostu jazda. My sobie pomagamy wszyscy, wiesz, nagle dzwoni do mnie Mieszko, ej, słuchaj, bo robiłaś jakieś takie podnoszenie, możemy wpaść, pokażesz nam. Ja mówię, ekstra. Ja dzwonię do, do Jacka, mówię, Jacek, ej, weź nam pomóż coś tam, nie? I jakby mega.
Tak, tu Jacek, tu Iza, tu Rama, tu podnoszenie, tu Janek.
Tak.
Jest rzeczywiście, to ja, ja przyznaję, że może dlatego, że jeszcze nikt nie odpada, jeszcze nikt nie odpadł. To, to jest przepięknie, ale moim zdaniem to, to jest tego rodzaju glina, z której ci ludzie są, są ulepieni, że, że tego się trzymajmy, że taka ta atmosfera będzie i, i to jest coś pięknego. I wiesz, i też nie, nie można się dać zwariować. Przeszłość była, ta, ta przyszłość jest niepewna, tu i teraz to jest ważne. I tu i teraz ja też staram się czerpać pełnymi garściami, bo to, i, i to było genialne. I też to, o czym Daria mówiła, już też sobie to w głowie trochę poukładaliśmy i poukładałem, że, jedny, że jest taki typ, z którym ja tutaj się męczę, rywalizuję i walczę. Jeżeli ja sobie z tym rywalem dam radę, no to będzie naprawdę super. I ten rywal to jest Tomek Wolny. To jest jedyny gość, z którym ja się tutaj mierzę. Z jego lękiem, z jego profesjonalizmem, z jego poczuciem właśnie wstydu, strefą komfortu. Jak ja to ogarnę, a, a to jest taka bójka, wiesz, na gołe pięści na ubitej ziemi. I wychodzę, wychodzę taki obolały z tego troszkę, ale, ale, ale podoba mi się to.
Totalnie potwierdzam.
Czyli nawet jurorzy nie są ci straszni?
Zupełnie.
Zupełnie nie.
A ich na przykład właśnie oceny, ym, no bo nie były dziesiątki, ale były mniejsze oceny. Y, Czy cię to właśnie motywuje do lepszej pracy, rozwoju, czy właśnie demotywuje?
Nie wiem, znaczy mieliśmy turbo oceny.
My mieliśmy mega oceny, <laughs> słuchaj. Jak na to patrzymy, mówię, wow!
<laughs> Gdybym ja miał się ocenić, nie, to nie, nie, my byśmy z dychy nie wyszli.
<laughs> Tomek wchodzi, ej, sztos, nie?
Jednej, od, <laughs> gdybym ja miał siebie oceniać.
Bez przesady.
Ym, no nie, bo potem widziałem to wideo i już dobra, no już.
Pierwsze co Tomasz mówi, już wiem, o co ci chodziło, jak mówiłaś, prostuj plecy.
Nie. Plecy, tak, tak, tak. To tu plecy, wiesz, tu stopa, tutaj ta głowa, no nie było, tak, tak, nie było widać, na szczęście był dym.
<laughs> Był dym, nie było widać.
Yy, wiesz co, ja nie wiem, czy to jest politycznie poprawne, ale w ogóle mnie te oceny, no nie wiem, interesują, ale
Nie interesują? Nie wpływają na twój, mhm, na twoją przygodę.
w żaden sposób. W żaden sposób. Na tym etapie ja walczę o, co, o coś zupełnie innego i walczę z kimś zupełnie innym. Wsłuchuję się z pełną pokorą w to, co mówią, to, co dzisiaj powiedzieli, jak to ujęli, to było dla mnie przepiękne. To było dla mnie budujące, motywujące, wzruszające nawet. Więc jakoś wydarzyło się coś obłędnego, czego, czego pewnie jeszcze nie jestem w stanie ubrać w słowa i zwerbalizować. Natomiast jeżeli chodzi o ocenę kogokolwiek, czyjekolwiek, tylko walka z wolnym tu się liczy. Wolnego z wolnym, jeżeli o mnie chodzi.
Y, Czuję, że dzisiaj długo nie zaśniesz, że ta adrenalina będzie tak wysoka, że po prostu jeszcze do późna będziesz analizował, przeżywał i tak dalej. Prawdę mówię, czy nie?
A mówiłam, kup melatoninę.
Tak, tak, mówiłem, mówiłem, mówiłem.
Mówiłam.
Będzie tak?
Wiesz co, właśnie to jest jeden z elementów, jedna z rund wolnego z wolnym. Spróbuję tego nie robić. Spróbuję się cieszyć tym, co jest. Dostałem, zasypano nas dobrym słowem. Po prostu ocean dobrego słowa spłynął. I w realu, i w wirtualu. Ja się spróbuję tym, tym dzisiaj cieszyć. A nie, że o, super, super, ale kurczę, tamten jeden moment, ale te plecy.
Słuchaj, jak on to zrobi, to co teraz mówi.
Tak, tak. To jest mój plan na dzisiaj, żeby się tym cieszyć.
Podoba mi się to.
Mi też, mi też.
Nagrałeś to, nie?
Tyle.
Tak, mamy nagrane, trzymamy za kciuki, żeby tutaj Tomek nic nie przeżywał tej nocy.
Tyle teorii, czas na praktykę. Dziękujemy bardzo.
Już odpocznij, już jest po wszystkim, już nic nie naprawisz.
Tak, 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 tak.
E, Piękny taniec jest uwieczniony. Koniec. Idziecie ju- po, od jutra po nową przygodę.
Tak jest, ale wiesz, te plecy.
Dokładnie.
<laughs> Nie, nie, żartuję, żartuję.
Przestań.
Koniec, koniec. Cięcie.
Cięcie.
Dziękuję.